Dzień dobry, z tej strony Maria Kostacińska z Trecom. Zapraszam Was na serię podcastów, wideokastów, podczas których będziemy mówić o dyrektywie NIS 2. Dzisiaj jest ze mną Tomasz Matuła. Dzień dobry, Tomku.
Dzień dobry, Mario, witam wszystkich serdecznie.
Bardzo się cieszę, że do nas dołączyłeś i chciałabym przedstawić Cię tym osobom, które Ciebie nie znają. Tomek jest ekspertem i menadżerem rynku ICT oraz cyberbezpieczeństwa. Ma aż 26 lat praktyki w biznesie. Od 2018 roku pracuje jako Trusted Advisor dla firm międzynarodowych i polskich. Jest dyrektorem programowym społeczności CIONET Security Exellence. W 2016 roku otrzymał tytuł Digital Leader of the Year w Polsce, a w 2017 roku był finalistą konkursu European CEO of the Year. Nie mogę sobie wyobrazić lepszej osoby, z którą mogłabym porozmawiać tutaj o tym temacie NIS 2. Także bardzo się cieszę, że do nas dołączyłeś. Jeszcze raz dziękuję.
Ja też się bardzo cieszę, dziękuję bardzo za tak miłe przedstawienie i za wypomnienie mi mojego wieku.
<laughs> Nie, nie, zupełnie, zupełnie nie miałam tego na myśli. Na początek opowiedzmy słuchaczom i oglądającym, co tutaj tak właściwie przygotowaliśmy. Planujemy 8 odcinków po około 15-20 minut, tak żebyście mogli posłuchać ich w drodze do pracy, w przerwie między spotkaniami, czyli to będzie taka pigułka wiedzy. Będziemy mówić oczywiście o gorącym temacie, czyli o dyrektywie NIS 2. Omówimy kwestie takie jak cel dyrektywy, kogo dotyczy ta dyrektywa, jakie obowiązki zakłada na podmioty i jak się do niej przygotować. Gorąco zachęcamy wszystkie osoby oglądające i słuchające tych treści do zadawania pytań. Pytania możecie zadawać na dowolnej platformie. Będziemy odpowiadać na nie na bieżąco, a najczęściej powtarzające się pytania zbierzemy i nagramy 9. dodatkowy odcinek, takie Q&A. Już teraz mogę zdradzić, że mamy plan, żeby nie kończyć tej serii na 9 odcinkach, ale nie chciałabym tutaj uchylać rąbka tajemnicy. Tomku, powiedz, czym zajmiemy się w dzisiejszym odcinku?
Dzisiaj będziemy mówić w ogóle o dyrektywie NIS 2, dlaczego ją stworzono i co ona przynosi dla firm i organizacji, jakie daje korzyści, ale też jakie obowiązki i powiemy o harmonogramie jej wdrażania.
Super. Przejdźmy w takim razie do rzeczy. Pojawiają się pytania, dlaczego w ogóle dyrektywa NIS 2 została wdrożona, skąd taki plan, czy to jest takie widzimisię Komisji Europejskiej, spotkałam się z takimi pomysłami, czy to jest jakiś taki wymysł, który ma nam utrudnić życie, czy może jest ona podyktowana faktycznymi, rzeczywistymi powodami, skąd ten pomysł?
Tak, czasami można usłyszeć takie głosy, że po raz kolejny regulacje mają utrudnić życie firmom i organizacjom. No, ja się z tym co do zasady nie zgadzam. Znaczy, temat cyberbezpieczeństwa zawsze był ważny w Unii Europejskiej. I właśnie po to, by zwiększyć poziom bezpieczeństwa w krajach Unii Europejskiej, wprowadzono w 2016 roku dyrektywę NIS, tą pierwszą. To, co jest ważne, to w międzyczasie po wprowadzeniu tej dyrektywy NIS z 2016 roku przeprowadzono kontrolę audytu funkcjonowania. I te kontrole przyniosły kilka następujących wniosków. Znaczy, po pierwsze, państwa członkowskie wdrażały przepisy unijne w zakresie cyberbezpieczeństwa w różnym zakresie. Nie zawsze były one spójne. No i co było bardzo ważnym odkryciem, że krajowa egzekucja ich stosowania, no delikatnie rzecz ujmując, była taka sobie. Po drugie, to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ jak zastanowimy się 2016 rok, a teraz mamy niespełna 2024, to otaczający nas świat jako obywateli, organizacje i firmy, ta rzeczywistość bardzo się zmieniła. No, w zakresie cyfryzacji naszego życia właściwie mamy do czynienia z taką małą rewolucją. Lawinowy wzrost wykorzystania cyfrowych usług powszechnych. Wszyscy korzystamy z bankowości elektronicznej czy mobilnej, usługi typu e-government w Polsce w szczególności bardzo rozwinięte, e-commerce, logistyka. Więc to się dramatycznie zmieniło. Po drugie, też w świecie przemysłu następuje postępująca konwergencja obszarów automatyki przemysłowej, internetu rzeczy i rozwiązań, nazwijmy to tradycyjnego IT, co powoduje naturalnie wzrost komplikacji i zagrożeń. Mamy taki kolejny obszar, czyli transformację do rozwiązań przemysłu 4.0. Mamy wprowadzenie sieci nowej generacji 5G, czy w ogóle też taka mała rewolucja, czyli transformacja sieci do sieci zdefiniowanych programowo. No i ostatni punkt, wcale nie mniej ważny, równie ważny, czyli postępujące odmiejscowienie pracy, upowszechnienie pracy zdalnej i hybrydowej, które właściwie kilka lat temu było, nie wiem, o rząd wielkości mniejsze niż jest w chwili obecnej. No i oczywiście bym zapomniał o jeszcze jednej rzeczy, też, ale to tylko świadczy o tym, jak przyzwyczailiśmy się do niej, czyli masowe upowszechnienie się usług chmurowych, rozwiązań chmurowych czy software as a service.
No i jakby skutkiem tego jest, to też jakby te kontrole to wykazały, że ten zmieniający się świat przyniósł skokowy wzrost ilości cyberzagrożeń, tych starych, jak i tych zupełnie nowych, tak naprawdę zagrażających nam jako obywatelom, ale firmom, organizacjom, ale również istotnych z punktu widzenia państw, bo zagrażających usługom krytycznym, czyli ci agresywni cyberprzestępcy działający nie tylko w celu wzbogacenia się, ale również tak naprawdę na zlecenie wrogich państw, które być może chcą zakłócić funkcjonowanie po prostu infrastruktury krytycznej państwa.
Ja przygotowując się do tego odcinka znalazłam takie badanie Cisco, które podzieliło organizacje, różne organizacje na całym świecie ze względu na ich poziom dojrzałości cybersecurity. I według Cisco na całym świecie tylko 15% organizacji jest na tyle dojrzałych, jeśli chodzi o cyberbezpieczeństwo, żeby móc mitygować to ryzyko i odeprzeć skutecznie cyberatak. Dodatkowo jeszcze była tam taka informacja, że 82% z tych organizacji spodziewa się ataku w przeciągu najbliższych 12 do 24 miesięcy, więc to pokazuje, że nie jesteśmy gotowi, a jesteśmy świadomi ryzyka, więc ja się bardzo cieszę, że ta dyrektywa NIS 2 wchodzi tutaj w życie. Dodam jeszcze, że to badanie, o którym wspomniałam, dotyczy rynku globalnego, a wiadomo, że u nas tutaj na polskim, można powiedzieć, podwórku sytuacja wygląda trochę inaczej. Dlatego my w Trecom przygotowaliśmy taką infografikę z właśnie poziomami cyberbezpieczeństwa i możecie pobrać ją sobie, zerknąć na nią, będzie dodany link w opisie odcinka, zweryfikować, na jakim poziomie jest wasza organizacja, jeśli chodzi o to cyberbezpieczeństwo. Ten podział jest oczywiście umowny, to jest bardziej taki materiał edukacyjny. Nie jest to tak, że można sobie przylepić jakiś tam medal, czy na drzwiach organizacji napisać, że jesteśmy z levelu trzeciego czy z levelu piątego, jeśli chodzi o cyberbezpieczeństwo. Przejdźmy dalej. Jakie są korzyści, czy są w ogóle jakieś korzyści? Ja domyślam się, że będzie ich całkiem sporo, z wdrożenia NIS 2.
Zanim odpowiem na to pytanie, to tak na marginesie, bo dosłownie kilka dni temu mieliśmy w Polsce duży atak ransomware'owy na firmę Alap, więc to niejako jest takie niestety, że ten atak wydarzył się i wyciek, kradzież bardzo wrażliwych informacji, ale to jest taki przykład, że powinniśmy my jako firmy, instytucje, organizacje, no cały czas myśleć o tym jeszcze lepszym przygotowaniu. Więc ta dyrektywa to jest ironia losu, że akurat to się odbyło w chwili obecnej, ale to też jest trochę przykład, że rzeczywiście to ma sens. A wracając do twojego pytania, jakie korzyści z wdrożenia dyrektywy NIS?
Taką pierwszą rzeczą w ogóle co do zasady myślę, że warto powiedzieć, że dyrektywa NIS 2 ma określić i określa minimalne przepisy, jakie państwa członkowskie powinny wdrożyć. To jest jedna rzecz, minimalne, nie maksymalne. A po drugie, by te przepisy, by tak naprawdę móc skutecznie, i to jest słowo klucz, skutecznie ograniczyć ryzyko incydentów dotyczących cyberbezpieczeństwa i zwiększyć bezpieczeństwo nas jako obywateli, jak i firmy i organizacji. Czyli ta skuteczność jest tutaj takim kluczowym elementem. Gdyby takim podsumować takie cztery najważniejsze korzyści z stosowania dyrektywy NIS 2, no to oczywiście taki naturalny, oczywisty to jest zwiększenie ochrony i odporności na cyberzagrożenia, no bo po to jest to robione. Drugą bardzo ważną korzyścią to jest zwiększenie zdolności, umiejętności do reagowania na incydenty i kryzysy cyberbezpieczeństwa oraz odbudowy po nich. Dlaczego to jest takie ważne? Znaczy, trzeba mieć świadomość, że w dzisiejszych czasach takie poważne incydenty czy kryzysy cyberbezpieczeństwa będą miały miejsce. Nie da się w 100% zapewnić ochrony, a kluczem jest umiejętność szybkiego, skutecznego reagowania na te cyberzagrożenia, cyberkryzysy i minimalizacji ich skutków. Czy to jest taka druga korzyść? Trzecia, oczywiście naturalna dla nas, to jest zwiększenie bezpieczeństwa i ochrony danych osobowych i naszej prywatności w cyberprzestrzeni. I czwarta, o której trochę mniej się mówi, ale ona jest ważna z punktu widzenia nas jako kraju Unii Europejskiej, to jest wzrost zaufania do cyfrowego rynku Unii Europejskiej i konkurencyjności europejskich podmiotów, czyli też naszych firm na arenie globalnej. Więc to też jest taki bardzo ważny wyróżnik, to cyberbezpieczeństwo w konkurencji na globalnym rynku.
Cieszę się, że wspomniałeś o tym ataku na Alab, bo sama chciałam o nim wspomnieć właśnie w tym momencie. Tutaj to zwiększenie bezpieczeństwa i ochrony danych osobowych w cyberprzestrzeni to jest właśnie historia tego ataku na laboratoria, gdzie wyciekły PESEL-e. Można sprawdzić swoją drogą, czy dane osobowe nasze nie wyciekły. Do tego zachęcamy. Można też zastrzec swój numer PESEL. Powiedz, Tomku, jakie są najważniejsze zmiany w porównaniu do poprzedniej dyrektywy NIS?
Postaram się to powiedzieć w takiej bardzo zwięzłej formie, bo tak jak powiedziałeś na początku, Tym zmianom dużym zrobimy takie deep dive'y na kolejnych spotkaniach, ale gdyby tak podsumować, to moim zdaniem jest takich 6 najważniejszych zmian w NIS-ie drugim w stosunku do NIS-a pierwszego. Po pierwsze, to jest istotne rozszerzenie zakresu na znacznie więcej sektorów i podmiotów. Moim zdaniem prościej byłoby powiedzieć, kogo NIS drugi nie dotyczy, mówiąc trochę pół żartem, pół serio. Co do zasady, NIS drugi dotyczy wszystkich przedsiębiorstw, które mają więcej niż 50 pracowników i 10 milionów euro, czyli firm, które się klasyfikują jako firmy średnie, to jest tak zwany size cap rule. I te podmioty, firmy i organizacje zostały podzielone na dwie kategorie, kluczowe i ważne. Ale o szczegółach powiemy na jednym z kolejnych spotkań. Drugą taką zmianą bardzo ważną, ponieważ jak na początku wspominałem, były problemy, te kontrole NIS-a pierwszego pokazały, że są problemy z egzekucją w państwach stosowania NIS-a pierwszego. To drugą zmianą jest wprowadzenie odpowiedzialności organów zarządzających. Co to znaczy? Znaczy, mówiąc wprost, jawnie jest możliwość pociągnięcia do odpowiedzialności dyrektora generalnego, zarząd, przedstawiciela prawnego czy inne osoby, które zostaną uznane za odpowiedzialne za naruszenie. I ta odpowiedzialność oznacza również czasowy zakaz pełnienia funkcji kierowniczych. Więc prezes, dyrektor generalny czy członkowie zarządu po prostu mogą zostać zawieszeni w pełnieniu swoich funkcji. Więc ta odpowiedzialność organów zarządzających jest jednym z takich krytycznych elementów, które mają spowodować, że ta regulacja nie będzie martwa, tylko będzie rzeczywiście stosowana. Drugim, żeby dopełnić tą egzekucję łatwiejszą, motywację, nazwijmy to ładniej będzie, żeby zmotywować firmy i organizacje, to jest wprowadzenie kar i sankcji, takich kar i sankcji finansowych. Dla podmiotów kluczowych, tych większych, to jest co najmniej 10 milionów euro lub 2% całkowitego rocznego światowego obrotu przedsiębiorstwa z poprzedniego roku obrotowego, a dla podmiotów ważnych, trochę mniejszych będziemy o tym mówić, to jest co najmniej 7 milionów euro lub 1,4% całkowitego rocznego światowego obrotu przedsiębiorstwa. Więc to są poważne dwa motywatory: odpowiedzialność za zarządzających i duże, bardzo duże kary. Są jeszcze trzy takie duże zmiany.
Pierwsza dotyczy w ogóle zwiększenia tych wymagań, obowiązków dotyczących już bardzo konkretnie cyberochrony organizacji. Jednym z takich, bo będziemy o tym w szczegółach mówić, jednym z takich, które warto wspomnieć teraz, jest obowiązek zgłaszania poważnych incydentów bezpieczeństwa i ich raportowania obligatoryjnie do 24 godzin od wykrycia i przedstawienie bardzo szczegółowego raportu do jednego miesiąca, najpóźniej w ciągu jednego miesiąca, raportu z samego przebiegu incydentu, jego przyczyn, skutków i planu mitygacji na przyszłość. To jaka jedna z takich tylko, jak to mówią moi młodociani znajomi, zajawka tego, o czym będziemy mówić na kolejnych spotkaniach. Piątym taką ważną zmianą to jest, niektórzy twierdzą, że jedną z najbardziej rewolucyjnych w NIS-ie drugim jest uwzględnienie bezpieczeństwa łańcucha dostaw. Czy łańcuch dostaw, to nasi wszystkie firmy, nasi dostawcy, nasi partnerzy, z którymi współpracujemy, którzy dostarczają nam usługi, bardzo różne. I tutaj jest wprowadzenie obowiązku zarówno assessmentu, jak i monitorowania bezpieczeństwa tych naszych bezpośrednich dostawców. I tu uwaga, to jest ważny punkt. Mówi się o efekcie domina, znaczy firmy, nawet jeśli nie są objęte NIS-em drugim, powiedzmy dla przykładu software house, jakaś firma dostarczająca jakieś oprogramowanie, ale ta firma, która jest dostawcą do firmy, która jest objęta NIS-em drugim, no będzie musiała w dużym stopniu dostosować się do podobnych reguł jak ta firma, która podlega bezpośrednio pod NIS-a drugiego. I taki szósty punkt z tych zmian, takich dużych, równie ważnych, bo celem było zbudowanie również tego zbliżonego standardu w zakresie cyberbezpieczeństwa. Te kontrole też pokazały, że nie do końca dobrze państwa współpracują ze sobą, tak operacyjnie skutecznie, jeśli chodzi o jakieś kryzysy cybernetyczne. I tutaj wprowadzono znowu harmonizację współpracy i wymiany informacji. Bardzo ważny punkt to, co dotyczący koordynacji zarządzania kryzysami cybernetycznymi i ekstremalnie ważny, dla części trudny pewnie również do spełnienia, to jest europejska baza danych dotyczących podatności, czyli gro firm, które dostarcza rozwiązania, usługi, produkty, będzie zobligowana do informowania o podatnościach w swoich produktach, w swoich rozwiązaniach, przyjmowania ich od klientów i umieszczania w tej europejskiej bazie danych. To tak z lotu ptaka te najważniejsze zmiany.
Tak, najważniejsze, ale myślę, że one już uświadamiają, jak duże zmiany są przed nami. I jeśli ktoś nie do końca był przekonany, po pierwsze, czy jego organizacja zostanie objęta nową dyrektywą i czy można to sobie tak powiedzmy znowu użyję tutaj takiego młodzieżowego słowa olać, zignorować i gdzieś tam to przejdzie bez echa, to myślę, że po tym, co powiedziałeś, już nadstawia uszu i będzie nas słuchał uważniej i do końca tego odcinka, i w kolejnych odcinkach, kiedy zagłębimy się w te zmiany i wymagania narzucane na NIS 2. Przejdźmy teraz trochę do harmonogramu.
No i jeszcze ci, Mario, wejdę słowo, bo to bardzo ważna rzecz, którą powiedziałaś, to znaczy pojawia się wiele stwierdzeń w przestrzeni, czy wielu znajomych, że tak naprawdę obowiązki wynikające z dyrektywy NIS 2, czy zakres podmiotów nieobjętym właściwie mogą być ograniczone i będą ograniczone podczas jej krajowej implementacji.
Oczywiście.
Czyli, że Polska dla przykładu właściwie z tej dyrektywy weźmie część rzeczy i ją ograniczy. No i to bardzo dobry punkt, na który zwróciłeś uwagę, bo co do zasady dyrektywa NIS 2 przyjmuje taki minimalny zakres obowiązków. Czyli raczej można spodziewać się, to nie musi wystąpić, ale może, że poszczególne państwa, w tym Polska, mogą rozszerzyć zakres tej dyrektywy. Oczywiście szczegóły implementacji będą zależały od nowelizacji ustawy o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa, natomiast co do zasady ta dyrektywa wprowadza minimalny zakres obowiązków.
Tak. Na anglojęzycznej stronie dotyczącej dyrektywy nawet jest to słowo minimalne i takie uspójnienie, zapewnienie spójnego, wysokiego poziomu cyberbezpieczeństwa pomiędzy państwami Unii Europejskiej, więc tutaj nie chodzi o to, żeby ten dolny level był równy. Jeśli ktoś chce więcej, no to myślę, że Unia Europejska nie będzie patrzyła na to źle. Dobrze, wróćmy sobie do harmonogramu. Ja spotkałam się również z taką opinią, gdzieś tam wpadł mi w oczy taki komentarz w internecie, że dyrektywa wprowadzana jest nagle. Co ty o tym sądzisz? Jak wygląda harmonogram i czy twoim zdaniem to jest pomysł, który nagle pojawił się w Komisji Europejskiej, czy był poprzedzony rozmowami, projektami, analizą?
Moim zdaniem jest to nieprawda. To znaczy, ja wiem, że to jest mocne słowo, ale tak, takie są komentarze, że dlaczego tak nagle wdrażana jest regulacja o tak dużych skutkach. No nie jest nagle. Przypomnijmy, że NIS pierwszy został wdrożony w życie w lipcu 2016 roku. W grudniu 2020 roku został opublikowany projekt nowelizacji dyrektywy NIS przez Komisję Europejską.
Od tego czasu trwały tak naprawdę prace z wszystkimi krajami, byli oczywiście polscy przedstawiciele, gdzie w maju 2022 roku właściwie było wstępne porozumienie Rady i Parlamentu Europejskiego. No i mamy grudzień 2022 roku, gdzie podpisano dyrektywę NIS 2 i opublikowano ją w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej. No i od tego grudnia 2022 roku parlamenty krajowe, w tym Polska, muszą dokonać transpozycji do prawa krajowego do 18 października 2024 roku. Czyli mówiąc po ludzku, muszą do tego 18 października 2024 roku, w przypadku polskim najprawdopodobniej zaktualizować obowiązującą ustawę o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa, nomen omen ustawę z 2018 roku. Czyli nie nagle.
Okej, rzeczywiście, nie nagle. A powiedz mi, wspomniałeś tutaj o tej dacie 18 października 2024 roku. Ona też się przewija we wszystkich wpisach w internecie dotyczących tej dyrektywy. Czy to znaczy, że ja jako organizacja od 18 października mogę być karana i wspomniałeś tutaj, to są bardzo duże kwoty, za to, że nie jestem gotowa na wymogi, które stawia ta dyrektywa?
Nie, to znaczy na pewno będzie krajowe vacatio legis, taki okres przejściowy, który nie wiemy, ile będzie wynosił, prawdopodobnie pomiędzy 6 a 18 miesięcy. Takie vacatio legis, czyli okres przejściowy. Czyli mamy troszeczkę jeszcze więcej czasu, ale jakby merytorycznie nad tym zastanowić się, to tego czasu jest ekstremalnie mało, mając na uwadze, że trzeba przygotowywać się zarówno pod względem organizacyjnym, procesowym i technologicznym.
Super, dziękuję Ci bardzo. To już wszystko, co przygotowaliśmy na dziś. Dziękujemy za odsłuchanie tego odcinka. Linki do kolejnych odcinków znajdziecie w opisie, tak samo jak materiały, o których wspominałam w trakcie nagrania. Dzięki, Tomek. No i co, słyszymy się w kolejnym odcinku.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.